Jeden trup.
Excusez-moi.
Przeładowuję.
Under me, wait, coming to.
Został jeden wróg.
Teleport gotowy. Teleport gotowy. Dziękuję.
One B. That's spike.
Spike leży na B.
Nice chamber.
Przeładowuję.
Still there, one more race.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
One bullet ace! I don't know, maybe lurking somewhere. Nice. I don't know where is last one.
Leży na A.
He was side, yeah, somewhere. Probably backside. Or top. Let's go, chamber.
I po...
Spike podłożony.
Słabiutko.
On top.
Teleport gotowy.
Został jeden gracz.
Znowu wygrywam.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Aż. Zoom mi się włączył sam.
Doskonale.
Still new box. Repeat.
Teleport gotowy. Au revoir, Ferro.
City. 80 on Sage, 20 on Raze.
Mam spajka. Powinno zadziałać. Czas na polowanie! Teleport gotowy. Do widzenia. Zabieram. Żegnam.
Spike leży na A.
Troje załatwione.
Został jeden wróg.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Kocham tę broń!
Staw czoła strachowi!
Po teleporcie.
Został jeden gracz.
Pushing.
Będzie bolało!
GG's.
Teleport gotowy. Żegnaj.
Ale szybki duel z Chamberem. Oh, I'm very late, guys.
One's flanking, one's flanking.
Who? Flanking who?
100%. B, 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 B.
Został jeden wróg.
One side, one.
Defusing.
Defuse, defuse.
Przeładowuję.
Off, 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 off.
Bomb half.
Off, off.
Low HP, low HP.
Not defusing.
Off, off.
Dead. O, dobrze, że miałem tam potężną tubę. Znaczy, gnata tego potężnego, bo ze ściany z niego można zabijać.
One box, one double door.
Widzę wroga na środku.
Yellow box, double door.
Stairs.
Został jeden
No, nice.
Backside last.
Nie no. Ja tam miałem fraga na tym, ktoś mnie tak pryknął. Tak mnie puknął z boku i się potknąłem. No.
Nice try.
Idealnie.
Go, go.
Gotowe. Słabiutko.
Can be on the back.
Teleport gotowy.
I'm whiffing, man. Two elbow, two elbow.
Precz.
Behind, two behind.
Troje załatwionych.
One behind, yeah.
Mam ich.
Elbow.
I have guns, I have guns.
Został jeden gracz.
Już są martwi.
One tunnel. One tunnel, actually.
Został jeden wróg.
Nice try.
22 setne. Mogłem tepnąć chyba, nie?
Teleport gotowy.
The Viper is playing cube. Operator.
One pushing.
Tam są. Żegnam.
Nice. Maybe you can go B.
Doskonale. Teleport gotowy.
I'm
Nie wchodźcie mi w drogę.
Don't know where they can be, bro. One behind.
One main. Joining from main.
One city.
Został jeden gracz.
Behind me. One side.
Został jeden wróg.
Well played, Chamber.
Jeszcze nie gotowe.
Guys, thank you.
Ograniczam wizję.
Close left.
Pułapka zniszczona.
Jednego mniej.
My wall is coming. My wall is down.
O! Nice. Ale mi idzie ty w tym meczu 17 fragów, 9 rund. Prawie 2 fragi na rundę.
I can break the.
O kurde, najgorszy vandal.
Can you break the drone and then TP out?
Yes.
Okay. Drone.
Do widzenia.
Fuck, I killed one, sorry.
Fine.
Za wolno.
Killed one.
Come on, come on. I'll stay here.
Troje załatwione.
Wait, I go more, okay?
Go for more, go for more. I flash for you, I flash for you. Go,
One
Yes.
go, go.
here.
Open door, oh! Nice, nice.
Fuck, I'm fucking.
O, lubię to!
Spamming to B.
No. No i super. Będę miał MVP kolejne? Chyba tak. Jest MVP dla mnie, to Eryka Tricepsa rozjechaliśmy. Łatwo, łatwo na Eryczka. Yeah, not pushing.
Au revoir, frérot.
Run
One mid, one mid. I need help, I need help.
I have 1 HP. I have 1 HP.
Został jeden wróg.
Nice.
Nice.
Give me the operator, please. I'm...
<laughs> Who's that shit?
Prowler, give me operator.
Au revoir, frérot.
Ale nie mogę tam skoczyć teraz, ty. Ale odwaliłem manianę, ty. Kurwa, nie, mam teraz delay na opa. I chuj, bo i tak trafiam. Jakim ja jestem snajperem, ty.
Za wolno po teleporcie.
Sandwich.
Sandwich.
You can rest. You can.
Nie no, ten Prowler mnie dojechał, bo mnie widział. Bo nie wiedziałem, że Prowler mnie dojeżdża. Poczułem się już, my bad.
Zostało 10 sekund. Został jeden wróg. Spike podłożony.
Good job.
Teleport gotowy.
Flash away. Oh shit, one. Nie. Wykorzystał moją pozycję, no co za śmie...
Teleport gotowy. Excusez-moi.
Jett is low, guys.
<laughs>
Został jeden wróg.
55 on backside. Nice. Break the wall.
Two city, two city. By the way.
Jeszcze nie gotowe. Doskonale.
To dla ciebie.
Teleport gotowy.
I kill, I kill, I kill flank.
Został jeden wróg.
Nice guys, GG. Thank you guys for winning. Thank you, nice. GG, bye. Have a nice day.